Comme te po' capì chi te vo' bene? Si tu le parle miezo americano, quanno se fa l'ammore sotto 'a luna, comme te vene 'ncapa 'e dì I love you.
Cześć, witam wszystkich w recenzji książki Zwiadowcy Ruiny Gorlanu. Ruiny Gorlanu to jest to pierwsza część z serii Zwiadowcy napisanej przez autora Johna Flanagana. W tej części rozpoczynają się przygody pewnego nastolatka. Jest to chłopak o imieniu Will, sierota wychowany w domu dziecka. Śmierć jego rodziców nie jest do końca wyjaśniona. Wiadomo, że jego ojciec zginął bohaterską śmiercią, a matka kilka miesięcy później, nie wiem, popadła w rozpacz czy coś takiego. Śmierć jego ojca nie jest dosyć wyjaśniona, dopiero na końcu książki dowiadujemy się szczegółów jego śmierci i jest to dość zaskakujące dla czytelnika. Początek ogólnie książki jest przeciętny, ponieważ przypomina on troszeczkę lektury szkolne, czyli mamy tutaj sierotę, taki dosyć nieudacznik, że tak powiem, ale trafem losu udaje mu się, dostaje się do korpusu zwiadowców na ucznia i co? I rozpoczyna naukę. I z czasem po prostu autor coraz bardziej podnosi napięcie w książce, ponieważ ogólnie coraz bardziej to ważne rzeczy się dzieją i książka naprawdę wciąga. Autor tutaj naprawdę świetnie to zaplanował. Po prostu czujemy te emocje głównego bohatera i ciągle czekamy, co się stanie dalej, a więc nie jest tak jak z niektórymi książkami, że jak się już usiądzie, to się ma ochotę czytać, tylko po prostu tą książkę na okrągło, jak tego, tak jakby zatrzymać film w połowie i po prostu czekać się, kiedy można już go wznowić. I jest to naprawdę świetna rzecz, bo książkę czyta się bardzo szybko. No, jak się zaczyna czytać, to te strony lecą, bo one po pierwsze dosyć czcionka duża. Mamy tutaj takie przerywniki jak dosyć duże obrazki między rozdziałami. I sama książka nie jest jakichś bardzo dużych rozmiarów, jest ona przeciętna, a więc czyta się bardzo szybko. I jest to z jednej strony minus, a z innej plus, bo jeżeli chcemy szybko przeczytać książkę, to naprawdę to jest tydzień na przykład i już jest koniec. Książka ma stron 319, 18 w sumie, bo tutaj tylko jest ta ostatnia część. <clears throat> Ogólnie wydanie książki jest naprawdę ładne. Ja mam akurat wersję w twardej okładce.
Ja polecam naprawdę wersję twardej okładce, ponieważ no, książkę przeczytałem, a no praktycznie wygląda jak nowa, nic się nie zniszczyło i naprawdę to super wygląda. Jest to świetnie wykonane. Wersja w miękkiej okładce tu ma bardzo ładną także okładkę, chociaż to już każdy musi sobie porównać w sklepie, czy tam, nie wiem, na zdjęciu gdzieś, wygooglujcie sobie to, która lepiej wygląda, ale jakość wykonania według mnie ta jest o niebo lepsza, a kosztuje jedyne 39,90, a więc 5 zł drożej niż wersja w miękkiej okładce. Wszystko tu błyszczy, naprawdę taki wybuch kolorów, wszystko super wygląda i to wam mogę polecić. Jakość papieru jest także jest naprawdę dobra, to jest dosyć taki wytrzymały papier, jasny, biały, a więc przyjemnie się z niego czyta. Jedyna taki tutaj narażone miejsce na uszkodzenia to jest dół książki, który, ale to jest praktycznie takie uszkodzenie, że trudno to zauważyć, lekko może się obedrzeć. I to jest jedyna wada. <clears throat> Cała seria ma 11, jak na razie 11 tomów i naprawdę przeczytając to mam straszną ochotę zacząć już czytać drugą część, ale o, tutaj mamy reklamę drugiej części, ponieważ no, jest taka, książka się kończy, a ciągle bardzo powstaje bardzo duże napięcie i ma się ochotę czytać dalej, a więc niebawem wrócę do tej serii i będę czytał. Tutaj jeszcze można powiedzieć, z wad to nie ma dużo wad. Znaczy książka jest napisana takim lekkim, bardzo lekkim pismem. Tutaj nie ma jakichś trudnych słów, imiona czy jakieś tytuły, wszystko jest takie dosyć znane. A więc nie ma w ogóle trudności z czytaniem. To może czytać tutaj po prostu to siedmiolatek, ośmiolatek, dziewięciolatek nie będzie miał żadnego problemu z przeczytaniem tego, tak przynajmniej sądzę. Te 318 stron to jest to naprawdę krótko, jakbym miał porównać z przykładowo Wiedźminem, którego się ciężej czyta, ponieważ no jest on napisany bardziej takim już pismem wykwintnym, że tak powiem, a więc to czyta się naprawdę lekko, szybko i przyjemnie.
Co tu jeszcze powiedzieć? Sam świat przedstawiony jest dosyć ciekawy. Jest to oczywiście świat fantasy, ale troszeczkę inny, ponieważ nie ma tutaj takich typowych jakichś smoków, potworów, magii i tego wszystkiego. Jest to w miarę normalny świat, takie średniowiecze, lekko oczywiście podkoloryzowane, ale pojawiają się jakieś takie drobne tam jakieś coś w stylu potworów, takie stworzenia niespotykane w realnym świecie, ale są one raczej rzadkością i tam jakoś nie chodzą sobie po lesie dowolnie. No. W sumie to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o recenzję książki, ponieważ nie ma tutaj dużo do opowiadania. <coughs> Przepraszam, chory jestem. I co? Polecam. Naprawdę warto przeczytać. Jest to taka książka, którą jeżeli nie chce wam się długo czytać, możecie nawet usiąść i w jeden wieczór przeczytać, bo naprawdę bardzo dobrze wciąga. Wiem, że niektórzy ludzie tak robią. Kolejne części po prostu siadają wieczorem, jeden albo dwa wieczorem i wszystko przeczytano. Przepraszam was za to cięcie, kamera mi padła. I to by było w sumie na tyle w tej recenzji. Zapraszam was na kolejną. I cześć, trzymajcie się, na razie.